Na bank to wygram.
Ała, co jest? Ale chlew! Co za świnia tu mieszka? W życiu czegoś takiego nie widziałam. Muszę przemyśleć tę trasę strategicznie. Ej, nie mieszkasz w chlewie!
No, no, spoko.
Słucham? Kpisz sobie? Dość tego. Zaraz mu dam nauczkę. Okej, na pewno się tego nie spodziewa. Ale będzie miał ząka. <laughs> Genialne. To zaczynamy. A! Moja stopa! Mój palec! Ała! Boli! To wszystko przez ciebie!
Że co? Serio? Czy to twój palec? Słabo mi.
<laughs> Ale się nabrał!
Pranki z balonami są najlepsze. Idzie tu. Zająłem ci miejsce. Dzięki. Nie! Moje śniadanie! Co do licha? Jared? <laughs> Aha. Przestań, śmiesznie było. Już się skończyła? Zaraz wracam. No to pojedzone. Czyli Jared lubi balony, tak? No to dostanie balony. To mi nie będzie potrzebne. Pasował się idealnie, co? Teraz wystarczy polać sosami i w życiu się nie zorientuje, że to balon. Ciekawe, czy mu będzie smakować. Uwielbiam kolę. Mmm. Co jest? Ach, co to za hot dog? Sorry, nie mogłem się powstrzymać. Ale pyszny deser. A ile naczyń? Większość jest twoja. Ja wczoraj zmywałam. Nie, teraz twoja kolej. Marynarzyk? Ha! Nożyce przecinają papier. To nie fair. Nie cierpię zmywać. A Belli się upiekło. Nie tym razem. Załatwię to.
Gotowi? Bella! Ręka mi utknęła. O, mocniej! Nie chcę się ruszyć. I bardzo boli. Olej, olej! Dobry pomysł. Wleję go trochę. Tak? Eee, czy ty właśnie włożyłaś tu rękę? Prawie mnie nabrałaś.
Okej, czas wziąć się za układanie włosów. Czemu moja suszarka jest cała upaćkana? Uch, nie wierzę! Dobra, trzeba coś z tym zrobić. Przeprowadzę śledztwo. Na pewno rozwiążę tę zagadkę. Okej, zacznę od przyjrzenia się dowodom. Podejrzanych jest tylko kilku. Czyje odciski palców będą pasować? Aha! Tak, to ona. Co mogę z tym zrobić? O, mąka! Właśnie tego mi trzeba. Nasypię mąki do mojej suszarki. Hehe, ale się zdziwi? Okej, tyle powinno wystarczyć. Ups, zapomniałam zgasić światło. W porządku, to będzie dla niej niezła nauczka. Schowam się w wannie, żebym mogła obejrzeć to przedstawienie. Ale będzie ubaw. No dobrze, czas wysuszyć włosy. A! Co jest? Co tu się dzieje? Co to jest? <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz? To za karę! To najlepszy psikus, jaki do tej pory zrobiłam. Tak, tak, czasami jesteś naprawdę zabawna. A wtedy on się rozpłakał. No co ty? Nie wierzę, że mu to powiedziała. Hej, chcesz spróbować mojego sosu? Och, jest pyszny. Wpadł mi do głowy szalony pomysł. Czas na psikusa. Hej, co tam jest? Wysmaruję ją trochę tym sosikiem. Co tam jest? Nic nie widzę. Och, był tam słodki piesek, ale już sobie poszedł. Hej, co jest? Ptak na mnie narobił. Fuj, fuj, fuj! Czekaj, wytrę to z ciebie. Nie! Co ty wyprawiasz? Nie wierzę, że to zrobiłaś. Chyba zaraz zwymiotuję. Uspokój się, to był żart. Masz na sobie sos. Och, całe szczęście, byłam przerażona. Nieźle ci to wyszło. Proszę, zjedz sobie sosik. Cóż, bardzo chętnie to zrobię.
Ale mi się chciało pić.
Jest tu jeszcze jakiś napój? Cóż, to mi się nie podoba. Hej, skąd to masz? To mój ulubiony sok. Mogę łyczka? Nie, weź sobie swój. Ach, co za sknera. W takim razie wezmę cały dla siebie. Tak, tylko mój. Czemu ona jest taka samolubna? Chyba powinnam ją tego oduczyć. Będę potrzebowała rurki, którą przedłużę słomkę. Teraz nałożę ją na słomkę. I zaczyna się zabawa. Słomka zabezpieczona. Hej, Lili, chcesz zobaczyć trik? Co jest? Przelewam sok przez uszy. Chwila, to naprawdę możliwe? A, nie przelatuję. Oszukałeś mnie. Teraz muszę umyć włosy. To powinno ją czegoś nauczyć. Uaa, co za piękny poranek, ale najpierw poranna toaleta. Co to za bałagan? Czy to stara, zaschnięta woskowina? Fuj, skąd to się tu wzięło? Ten dom jest jak z horroru. Muszę ci coś powiedzieć. Wybacz, nie słyszę cię. Nie zniosę tego brudu. Współlokatorzy, prawda? Czy to masło orzechowe? O, odegram się na niej. Nałożę go trochę na patyczek. A może powinnam zaszaleć? Użyję palca. Hej, mam zatkane ucho. Chyba nagromadził mi się wosk. Wyciągnęłam. Trochę tego jest, co? Proszę. Nie, dzięki. Mmm, ale pyszne. Lepsze niż słodycze. Chyba zwymiotuję. To daje jej nauczkę. Mmm.
Patrz, zrobiłam ciasteczka. Częstuj się.
O, pięknie pachną.
Ej, co jest? Wszystkie zeżarł? Nic mi nie zostawił? No wiesz co?
Musiałaś takie dobre robić? Powinnaś się cieszyć, ale trzymaj kilka okruszków.
Ach, obrzydliwy jesteś! Nie wierzę, że cię w ogóle poczęstowałam.
Kocham naleśniki, a najbardziej jak jest ich dużo.
Takie puszyste. O, o.
Został ostatni.
O nie, nawet o tym nie myśl. Walcz! Jest mój!
Nie, bo mój! Zabieraj ten widelec! Tak, wygrałem! Widzisz?
Ale świnia, zaraz dostanie nauczkę. Wezmę tylko widelec i sztuczny język. No to się zdziwi. Jeszcze trochę sztucznej krwi. W życiu tego nie rozgryzie. A! Pomocy!
Aaa! Coś ty zrobiła! Nie ciągnij, tylko wszystko pogarszasz!
Haha, nabrałeś się!
Żartujesz sobie? Nieśmieszne.
Dobry ten ostatni naleśnik.